Pan jest zarejestrowany, tak? Już w systemie. Proszę, zapraszam, proszę. Jaki jest problem? Dlaczego pan do mnie przyszedł? Żylaki.
Choroba polega na poszerzaniu żył, ponieważ żyły tym się różnią od tętnic, że posiadają wewnątrz zastawki. Jeśli żyła poszerza się, to zastawki nie przytrzymują krwi, która jest pompowana w kierunku serca i wówczas krew w pozycji siedzącej albo stojącej, bo jeśli leżymy, to ta sprawa nie ma miejsca, krew wraca z powrotem w kierunku stopy.
Na sam rozwój żylaków, na ich postęp, progresję wpływają nasze codzienne aktywności, czyli praca biurowa, siedzący tryb życia, brak ruchu, brak odpowiedniej aktywności fizycznej, zaniedbania w ciąży podczas okresu połogu u kobiet. To wszystko powoduje, że zmiany, które mamy genetycznie zakodowane i do których mamy predyspozycję, mogą przybrać właśnie postać bardzo dużych żylaków. Tu widzimy, że są obwodowe zmiany żylne na, na podudziu.
Obrzęki, kurcze nocne, bolesność, która nasila się w ciągu dnia i pod koniec dnia mamy wrażenie, tak jakbyśmy nosili jakieś ciężary w nogach.
U mnie na, prawdopodobnie jest to efekt długiego siedzenia przy biurku, bo jakieś pięć lat temu miałam zapalenie żyły, o czym nawet nie wiedziałam. Potem po roku miałam ponownie zapalenie żył, które później zostało stwierdzone już e, u lekarza i on właśnie stwierdził też, że poprzednio już raz musiałam coś takiego przechodzić. A później to permanentnie zależy od tego, czy dłużej prowadziłam samochód, czy dłużej siedziałam za biurku, za biurkiem, to wtedy wzmagały się bóle w nodze, takie uczucie ciągnienia.
Podstawą do zakwalifikowania pacjenta do jakiegokolwiek leczenia czy zalecenie mu jednej z naszych metod leczniczych jest rozmowa z pacjentem i wykonanie mu podstawowych badań diagnostycznych. Głównym badaniem, które ocenia nam funkcję układu żylnego, wykrywa obecność żylaków i bada funkcję zastawek w układzie żylnym, jest badanie ultrasonograficzne z dodatkowym badaniem przepływu w naczyniach. To są tak zwane badania podwójnego obrazowania.
Te metody leczenia żylaków, które w tej chwili mamy, mamy w, w, które są refundowane i powszechnie stosowane w oddziałach chirurgicznych, to jest metoda dosyć stara. Pierwszą taką operację przeprowadzono w, mniej więcej w tysiąc dziewięćset siódmym roku i ona z pewnymi modyfikacjami przetrwała do dnia dzisiejszego.
Często powikłaniem tej operacji jest na przykład przewlekły nerwoból czy zaburzenia różnego typu neurogenne. Dzisiaj nie musimy usuwać żył, a możemy je zamknąć od wnętrza. Posługując się takim urządzeniem jak ultrasonograf, jesteśmy w stanie zwizualizować chorą żyłę pod skórą, wejść do niej wenflonem, czyli taką igłą z plastikową nakładką i przez ten wenflon następnie wchodzimy włóknem laserowym lub taką specjalną sondą, która na końcu ma emiter fal radiowych wysokiej częstotliwości. Jesteśmy w stanie taką żyłę chorą jak gdyby zaspawać od wnętrza.
Energia światła jest zamieniana wewnątrz naczynia w ciepło, co powoduje gwałtowne podgrzanie ściany naczynia, a następnie jej zniszczenie, co skutkuje tym, że żyła jest trwale zamknięta lub w niektórych przypadkach nawet organizm ją samoistnie usuwa.
In order to, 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 to make the treatment for the patient more gentle, more softer.
Metodę stworzono, by wykonywać zabiegi u pacjentów bardziej ostrożnie, bardziej delikatnie.
So it's a, a very gentle method of the treatment of varicose veins by, by using laser fibers.
Jest to nieobciążająca metoda zamykania żylaków przy użyciu włókien laserowych.
So the patient arrives in the morning um, for the treatment and he can leave just after the treatment.
Dzięki niej pacjent przybywa rano na zabieg i zwyczajnie wychodzi zaraz po nim. Jest to więc bardzo proste i łatwe dla niego.
So it's very convenient and very easy for him.
Tak jak lokalnie znieczulamy na przykład do usunięcia jakiegoś pieprzyka czy włókniaka ze skóry i to wystarcza, tak samo tutaj zdeponowanie środka znieczulającego w tej przestrzeni powięziowej, w której znajduje się żyła chora, powoduje, że nie musimy znieczulać pacjenta ogólnie i to wystarcza w zupełności.
To nie jest wcale bolesne, jeżeli chodzi o operację laserową, to nie jest bolesne. Jest tylko leciutkie ukucie, jakby, jakby pszczoła ukuła albo ten komar tak ukąsił. Takie leciutkie ukucie tylko jest. Nie bolało mnie wcale przy lewej nodze.
Pacjent może wręcz śledzić jego przebieg wspólnie z lekarzem na monitorze ultrasonografu, rozmawiać na temat tej procedury w trakcie wykonywanego zabiegu.
jak również, jak również kontrolować jej przebieg i widzieć wszystko, co się z nim dzieje. Niektórzy pacjenci bardzo pozytywnie to odbierają, dlatego że cały czas wiedzą dokładnie, co się z nimi dzieje i w ten sposób redukuje to w znacznym stopniu ich lęk czy niepokój przy takim wykonywanym zabiegu. Jeżeli pacjent w podeszłym wieku albo pacjent, który jest obciążony innymi chorobami, jest dyskwalifikowany przez anestezjologa od znieczulenia, to często jest też dyskwalifikowany od zabiegu operacyjnego. Natomiast zabieg wewnątrznaczyniowy ze względu na swoją małą inwazyjność i możliwość wykonania ambulatoryjnie w znieczuleniu miejscowym rozszerza nam krąg pacjentów potencjalnych takiej procedury o te osoby, które nie mogą być operowane w szpitalu w znieczuleniu z powodów innych obciążeń, na przykład kardiologicznych, czy pulmonologicznych, czy problemów z innymi narządami czy układami.
Mamie po tej operacji ewidentnie o wiele szybciej rana się zaczęła goić. Przede wszystkim zniknęły dokuczliwe skurcze, w związku z tym mogła normalnie spać, odpoczywać. Opatrunek mogła już zmieniać raz na dobę, w jakichś skrajnych przypadkach przy bardzo wysokich temperaturach na zewnątrz dwa razy na dobę, ale ewidentna poprawa nastąpiła.
There are different fibers uh, which we developed. There are the classical fibers, which are the bare fibers. And then we have the three, so-called three hundred sixty degree fibers, which, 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 um, which makes a radial uh, radiation of the, of the, the, of the laser energy.
Są różne rodzaje włókien, które stworzyliśmy. Są włókna klasyczne, działające na wprost, mamy też włókna trzysta sześćdziesiąt stopni, które rozprowadzają równomiernie wokół promieniowanie energii lasera.
And furthermore, the newest development is the development of a spherical fiber.
Zaprojektowaliśmy również włókna sferyczne.
Również mają różną grubość te włókna, także te grubsze pozwalają nam na przechodzenie przez żyły, które są poskręcane, trudne do przejścia tym włóknem prostym, cienkim. Ta procedura, mimo iż jest o wiele mniej traumatyzująca, jest przy tym skuteczniejsza niż ta metoda operacyjna, o której mówiliśmy, stripping, nazywamy tę metodę. I dlatego dzisiaj chętniej posługujemy się tymi nowoczesnymi technikami, gdyż pacjent raz nie musi być znieczulany ogólnie ani przewodowo, dokręgosłupowo, co obniża ryzyko zabiegu. Dwa, bezpośrednio po zabiegu, po założeniu pończoch uciskowych o stopniowanej kompresji może pójść do domu.
Это
Очень перспективный метод в современной медицине, позволяющий оперировать большой объем пациентов.
To jest bardzo przyszłościowa metoda współczesnej medycyny, pozwalająca wykonywać zabiegi na większej niż dotychczas grupie pacjentów i to w ramach chirurgii małoinwazyjnej, czyli pacjent przychodzi, robi się jemu zabieg i on od razu wstaje i idzie.
Офисная, говорится, офисная хирургия, то есть пациент приходит, ему выполняют процедуру, операцию, и он сразу встает и уходит. Это не требует больших затрат на операционные койки, на госпитализацию в стационар.
Nie traci się pieniędzy na pobyt w sali pooperacyjnej, hospitalizację. I ta metoda ambulatoryjnej chirurgii na dzień dzisiejszy jest bardzo perspektywiczna.
И этот метод лазерной хирургии, ну, на сегодня э, очень перспективный.